두 명의 사상자를 낸 서울.
Hejka, witam się z wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy dwa powody do świętowania. Pierwszy powód nie jest może tak ważny jak drugi powód. dwudziestego szóstego luty. I dzisiaj do, mija dokładnie, mijają do, dokładnie dwa lata, odkąd wylądowaliśmy w Korei Południowej, czyli dwa lata, odkąd zamieszkaliśmy tutaj w Korei. Ważniejszy jest drugi powód, a to dlatego, że dzisiaj Jasmine kończy kolejny rok w przedszkolu, ma zakończenie kolejnego roku w przedszkolu, więc na pewno przyniesie ala świadectwo swoje, tak jak i w zeszłym roku. Także zapowiada się ciekawie, ciekawy dzień, a bo po powrocie z przedszkola będę robić ciasto um, na zimno. W internecie jest ono podpisane jako fit sernik, ale to z sernikiem nie ma nic wspólnego, bo sera w sobie nie ma. Pokażę wam taki szybciutki przepisik. A no i zastanawiam się, co zrobić, jak Jasmine skończy dzień w przedszkolu. Jak poświętować. W planach z nią pójść do lodziarni, do Baskin Robbins na jakiegoś loda, żeby uczcić jej zakończenie. Ale to jeszcze zobaczymy, czy coś innego nie wymyślę, także bez przedłużenia zaczynamy ten dzień. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Myjesz ząbki?
네, 우리 애기 가요.
Mm, tak, dzisiaj będziemy szły do przedszkola. Dzisiaj jest też twój ostatni dzień w przedszkolu. Dopiero wracasz czwartego marca do przedszkola.
O, myj ładnie ząbki i zaraz się ubieramy, tak?
Tak.
A tu właśnie jest z zeszłego roku taka pamiątka właśnie z zakończenia. Możliwe, że będzie w tym roku takie same, wiadomo, zdjęcie będzie inne, bo jest o rok starsza i taki ala świadectwo zakończenia dostanie. Także jak przyniesie takie coś do domu, to wam oczywiście pokażę i tutaj wystawka się zmieni. Chodzi o ubiór dzisiejszy Jasmine, to Jasmine założy taką tunikę, miała być to sukienka, ale wyszło jak zwykle, jeśli chodzi o koreańskie rozmiary dla dzieci. I do tego leginsy i wiadomo skarpetki. A także mam, myślę, że będzie to fajnie wszystko współgrać. Dobry. Jasmine jest tak ubrana.
Tak.
Podoba się?
네.
I poja?
네.
Idziemy do przedszkola?
네.
Tak jak mówiłam, to, to miała być sukienka, a jest tuniką. <laughs> Dzień dobry, księżniczko.
Dzień dobry. 없다고.
Ostatni raz dzisiaj pucim pucim.
이거 보팅 보팅 걸로 진짜 아다 이렇게 이렇게 할 수 없다 이렇게 또 이렇게 싶어서요.
Co, twarde jest? Nie jest twarde, jest mokre. Dużo wody ma w sobie, wiesz? Idziemy do przedszkola? Tak. Idziemy.
우리 애기 다 왔다.
Jej.
예!
Na, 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 na.
뭐 귀여워. No, no, no.
Nie. Czekaj. Mama ci zdejmie plecak. Idziemy. Fashion pink. O, o.
어, 어. 에? 엄마 이거 뭐지?
Mama ci pomoże, czekaj chwilę. 안녕하세요.
얘는 누구라고?
Fashion pink.
패션핑.
Jasmine odprowadzona. Wystrój w przedszkolu jest przygotowany właśnie na zakończenie. Mają dzieci ściankę zrobioną, gdzie będą robione zdjęcia, także jak tylko dostanę zdjęcia, to wiadomo, wrzucę wam tutaj.
Ale polecam wam też obserwować mnie na Instagramie. Jeśli jeszcze tego nie robicie, a macie Instagrama, to nazwę macie w opisie filmu, jak zawsze. A ponieważ tam więcej wstawiam i szybciej możecie się dowiedzieć, co u nas słychać. Jak... A teraz zmykam po kawkę. A jakieś szybkie śniadanko trzeba zjeść i drugą porcję a witamin trzeba połknąć, bo pierwszą, jak widzieliście rano, wzięłam, a teraz po prostu po śniadaniu będę musiała kolejne witaminy wziąć.
독서씨.
다시 왔구나!
기다렸지.
안녕하세요.
아구. 식이나. 어? 신발을? 예은이께.
엄마 많이 기다렸다. 엄마 사진 찍을래?
너만 나온 것 같아.
Dzień dobry. Balonika ma?
자, 선생님 이제 선생님 인사하고 갑시다. 자, 예절을.
얘들은 희난이 인자 고양이.
Takiego balonika dostałaś?
네. 이쁘다.
Śliczny jest. Też ma czapeczkę taką na zakończenie roku, tak?
자.
<laughs> Tutaj Jasmine oprócz torby z pościelą ma tutaj świadectwo i jakiś prezent, więc zobaczymy w domu.
마마마마마.
<laughs>
마마.
Jasmine, odkładamy wszystkie rzeczy i idziemy na, na lody, tak?
인형 인형이. 우리 얼굴 없어.
Idziemy do domu. Ała. Ups.
엄마 이거
O, dla mnie też prezenty przyszły. <laughs> Gdzie idziemy?
네, 우리 알티 가요.
어디가요? 아이스크림 먹어, 먹으러 가요? Idziemy zjeść lody.
네.
Mama sobie chyba weźmie zamiast lodów coś do picia.
왜 애기 어, 갖고 왜 알티 가요?
To jest prezent na zakończenie roku twojego przedszkolnego.
다.
Prawda?
네.
Mm.
마 삐우, 마 삐우, 뭐, 뭐, 뭐. 더 삐우, 더 삐우, 뭐, 뭐, 뭐.
Zobaczcie, jaką ona ma energię.
더 삐우, 더 삐우, 뭐, 뭐, 뭐. 더 삐우, 더 삐우.
My właśnie zmierzamy do Baskin Robbins, który jest w sumie po drugiej stronie naszego osiedla, więc mamy blisko. Wiatraczek ci się tak kręci, że zaraz odfruniesz, mamie. Tak jej się ten wiatraczek kręci, że naprawdę mi zaraz odleci. Coś czuję. <laughs> A my idziemy tam do Baskin Robbins. A nasz, nasze osiedle jest tu. Chodź tędy. Jasmine.
이쪽에 있어.
민트 아니면 weźmiemy takie. Mm. I też sobie wezmę jakieś. Mm. Mm.
엄마 이거 봐요. 아이,
Zamówiłam dla Jasmine jakieś lody, dla siebie miętowe i razem Judzia
망망, 날개기가 빵망.
herbatkę sobie wypijemy. Tak?
어떻게 뭐야? 이, 이, 구, 이. 뭐야?
Mamy nasze zamówienie. To są twoje lody, proszę. To są mamy lody.
엄마, 엄마 도와주세요.
No. I po... Okej. I powiedz, czy dobre.
맛있다.
Dobre?
응.
No to zajadamy.
응.
Tak?
응.
No tak, jeszcze mamusi musisz spróbować.
맛있다. 음.
Które lepsze? 수민이 거 맛있어? 아니면 엄마 거 맛있어?
엄마 거 맛있다.
<laughs> Jak zawsze.
아,
Dobre?
응, 엄마 이거 뭐야?
Mm.
모듬일까?
Kaci mogę. Razem będziemy pić. Czekaj.
이거 어떻게 해야 돼요? 엄마도 됐다.
Okej. Chcesz się napić?
아까도 우리 흘렸지.
Spróbuj.
응, 응, 맛있다. 엄마도 먹어봐.
Mm.
나는 딸기맛, 나는 파란 맛.
Mm. Te lody mają cukier strzelający. Ale lody mamy smaczniejsze. Miętowe. Ja uwielbiam.
엄마 여기 흘렸네.
Nie ma problemu. Ja uwielbiam lody miętowe. Nie wiem jak wy. Ale ja kocham.
근데 추워서. 음. 엄마 아기는 차가워.
No. Już lody zjadłyśmy. Wyszło na to, że Jasmine moje lody zjadła miętowe, a ja jej. Ale tak to jest z dziećmi, że dzieci wolą... Mówią co innego, że chcą te lody, a biorą i tak lody rodziców. O, o. Także wracamy do domu. Czekamy na tatę. I wam, wam też pokażę Jasmine świadectwo. Wróciłyśmy do domu, więc już wam pokazuję Jasmine świadectwo i tak dalej. Tak się prezentuje tegoroczne świadectwo Jasmine. Jak widzicie, jest inne zdjęcie. Także zaraz trzeba będzie wystawkę tą, co wam rano pokazywałam, zmienić na nowe. Następnie mamy tutaj taką rameczkę Jasmine w todze z czapką tą taką jakby uniwersytecką. Trzyma swoje świadectwo. Śliczne to jest.